Tydzień czternasty. Czternasty tydzień ciąży, licząc od momentu zapłodnienia, jest ostatnim w pierwszym trymestrze ciąży. Na U S G można dostrzec, jakiej jest płci. Oczywiście pod warunkiem, że ruchliwy malec zechce współpracować i odpowiednio ustawić się do badania. Długość ciemieniowo-siedzeniowa płodu wynosi około dziesięć centymetrów i waży on około dziesięć dekagramów. Można też wysłuchać jego tętno. Wynosi ono od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu uderzeń na minutę. Głowa prostuje się. Widać rysy twarzy, oczy nadal są zamknięte. Szybko rośnie tułów i kończyny. Pod koniec czternastego tygodnia ciąży długość ciemieniowo-siedzeniowa dziecka wynosi około dwunastu centymetrów, waży ponad dziesięć dekagramów, czyli mniej więcej tyle co cytryna.